Chrystus zmartwychwstał. Trwa wciąż okres wielkanocny, w którym wierzący ludzie pozdrawiają się tym zawołaniem, przekazując sobie najpiękniejszą dobrą nowinę. Przed nami wielka uroczystość zesłania Ducha Świętego, Dzień Pięćdziesiątnicy. W Wigilię Zesłania Ducha Świętego, siódmego czerwca, organizujemy czuwanie modlitewne pod nazwą Duch Święty źródłem nadziei. Nasze spotkanie odbędzie się w kościele pod wezwaniem Świętej Rodziny w Ostrowie Wielkopolskim. W programie przewidzieliśmy modlitwę uwielbienia, modlitwę o Ducha Świętego i Jego dary, Eucharystię, a także pragniemy podczas naszego czuwania połączyć się z Watykanem, aby poprzez łącza internetowe uczestniczyć w spotkaniu Ojca Świętego z ruchami, wspólnotami i stowarzyszeniami w ramach ich jubileuszu. Wszystkie szczegóły znajdują się na stronie internetowej s n e kropka kalisz kropka p l. Czuwanie organizuje Diecezjalna Szkoła Ewangelizacji oraz Wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym z Ostrowa. Zapraszamy na nasze czuwanie pod nazwą Duch Święty źródłem nadziei. Przybywajcie! Wszyscy potrzebujemy Ducha Świętego i potrzebujemy nadziei, którą On daje.